Stara Kocielnia wspomina się w kronikach z 1143 roku jak Kocielnic i Kocielnica. W czasy domongolskie osiedle miało twierdzę. W środku i w drugiej połowie XII wieku Kocielnica była centrum książęcej gminy. W 1783 roku w Starej Kocielni był zbudowany kościół. Świątynia świętego Antoniego była pobudowana Antonim Pruszyńskim w najlepszych tradycjach baroku w XVIII stuleciu dla uczczenia znanego kaznodziei, franciszkanina Antoniego, który załączał niewierzących do wiary chrześcijańskiej, był obrońcą wędrownych i biedujących, a także opiekunem rodzinnych stosunków. Kościół świętego Antoniego jest zbudowany w stylu późnego europejskiego baroku. Zachwyca on swoją architektoniczną doskonałością. Jego front jest ozdobiony kolumnami jońskiego zakonu. W pobliżu cerkwi znajdują się reszty dzwonnicy i kamiennej zagrody. To monumentalna bazylika z cegły z pięciokątnym prezbiterium i prostokątnymi zakrystiami. Front świątyni jest ozdobiony pilastrami jońskiego zakonu. Luk głównego wejścia jest dekorowany toskańskimi kolumienkami. Wychodząc z tego, że za kościołem leży rozbita skulptura Madonny, można przypuścić, że stała ona w środku albo była umieszczona na słupie obok świątyni. Na moment obecny główną ozdobą kościoła jest pamiętna tablica z łacińskim napisem nad głównym wejściem do świątyni. Na północny wschód od kościoła jest rozmieszczona wybudowana z cegły dzwonnica.
W niektórych źródłach wspomina się o ceglastej zagrodzie z bramą, resztki której można zobaczyć z tyłu kościoła. Wiadomo, że w 1911 roku parafia naliczała 3092 osoby. Za czasów radzieckich kościół u wiernych odebrano. I chociaż po długich latach powrócono go katolikom, na dzień dzisiejszy pamiątka architektury XVIII wieku, jedna z najlepszych świątyń w stylu baroko na Żytomierszczyźnie, znajduje się w opłakanym stanie.